Czy kogoś w ogóle obchodzi składanie kompa? No dobra. W ogóle to to nie jest żaden poradnik. Jak chcecie poradnik, jak złożyć kompa, no to idźcie sobie do jakiegoś Blacka czy innego Liptona, co nie. Generalnie z tego płycie to jest Gigabyte B sto pięćdziesiąt, bardzo spoko chipset jak za tą cenę, bo kupiłem ją za sto złotych, jakiś gość tam właściwie nawet jej nie użył i jest właściwie jak nowa, jak widać tam wszystko jest. Ej, w ogóle odkryłem odszumianie, wow, więc no bardzo fajnie. Bla bla bla. Dobra, teraz procesor. To jest Pentium E cztery tysiące czterysta, on mi w sumie służyć będzie jedynie do tego, żeby zaktualizować BIOS do nowszej wersji, żeby mógł dać tam procesor siódmej generacji, czyli dam tam i piątkę siedem czterysta i, i powinno być całkiem spoko. W ogóle to uprzedzam też, że to jest komputer do rozbudowy, więc o nie, masz boksowe chłodzenie, jak tak można.
Tutaj do nas. Chodź tutaj do nas. Powiedz to ludziom. Powiedz to.
Nie możecie państwo używać mrożonych ryb, od razu to
Okej, teraz pasta termoprzewodząca. Ja w sumie kupiłem jakąś tam najtańszą, nie wiem, jakoś tam na razie mnie to nie jara, żeby były jak najniższe temperatury. Oczywiście nie pokażę, jak zakładałem pastę termoprzewodzącą, bo zaraz przyjdzie ktoś i powie, że ale tak nie robi się, bo ja robię inaczej. A teraz miejsce na twoją reklamę. Podłączyłem sobie to tak szybko, żeby sprawdzić, czy działa. No i działa. Dobra, teraz obudowa. Nie pokażę jej wam, bo było ciemno. I ten. Jest bardzo super. I pamiętajcie, kurczę, żeby nie zapomnieć o tym. Tak w ogóle jeszcze wracając do kości RAM, no to to są Crucial Ballistix, coś tam, coś tam cztery giga w jednej kości, ale w sumie mam cztery sloty, więc bardzo łatwo będzie to rozbudować. Na koniec wam pokażę w ogóle ogólnie ceny, ile to kosztowało. No i komp działa, bardzo dobra robota.
Uh, hey, come look at the site.
Oh, cool. Can you download the Foo Fighters?
Uh, yeah, hold on.
Dyski zasilacz miałem, więc tam już tego nawet nie uwzględniam. Ale myślę, że cena spoko całkiem za takie coś.